Dzień dobry, dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Szanowni Państwo, dzięki komentarzom, które otrzymuję w mailach i na messengerach, okazuje się, że te prezentacje innych rzeczy, a nie tylko serwetek, też są Państwu potrzebne, z czego się bardzo cieszę. I dzisiaj coś chciałem powiedzieć. Dzisiaj zaprezentować fajną rzecz, którą żeśmy wymyślili, mianowicie cyferki do zegarów. Tych cyferek jest sporo, one mają różne kroje. Weźmiemy sobie, powiedzmy te, powiedzmy sobie jakieś, może te są delikatne takie, o, te są takie dosyć grube, mocne, dobra, to weźmiemy te. Jak Państwo widzą, jest tego w opór tych wzorów. Już i idę, pokazuję, jakież ja to mam pomysły na te cyferki ku radości Państwa i mojej do ozdabiania efektów Waszej twórczości. No i o cóż mi się, Szanowni Państwo, rozchodzi? Rozchodzi się mi o to, że jak Państwo zrobicie na przykład, udekorujecie zegar, znaczy kółko do zegara. Na przykład, załóżmy, weźmy, niech to będzie takie kółko. O, proszę bardzo. I co, do tego mamy cyferki ze sklejki, elegancko powycinane. No i po całym udekorowaniu, niech to będzie udekorowane jakoś tak, żeby było widać te cyferki. O, to może znajdziemy dekorację dla chłopczyka. O, proszę sobie wyobrazić, prawda? To widać będzie? Nie, nie będzie widać. No, odwrotnie położymy. Dobra. Niech będzie, że to jest piłeczki i tutaj złotymi literkami możemy sobie, proszę Państwa, co porobić? No, poukładać elegancko, podokładać cyferki. Nie, coś to źle robię. Nie z tej strony. Raz, dwa, trzy. Tak. Tak, to będzie siódemeczka. Tu będzie szósteczka. O, to będzie dziewiątka.
To jest cyfra 5. 5. Tak. I tu mamy to. I tu mamy 10. Proszę bardzo. 12. I tu jest jedenastka. Jedenastka, jak jedenastka piłkarska. No i to oczywiście mamy też elementy dozegarowe. No i te cyferki od razu są dodatkową atrakcją Państwa wytworów wyobraźni. One są w różnych, tak jak pokazywałem, w różnych krojach, w różnych czcionkach, w różnych wielkościach. Znaczy wielkości są mniej więcej podobne, takie mocno wyraźne. Tutaj mamy na przykład, o, a tu mam pomysł na przykład na skrzypce dla muzykanta na przykład, albo kogoś, kto muzyką się dopiero ma zamiar zacząć interesować. I tu zrobimy na przykład, o, że będzie taki zegar ze skrzypiec. O, i tak. I tu mamy pewne, może nie musimy dawać wszystkich, bo na przykład możemy sobie zrobić o w ten sposób. Szóstka, teraz będzie trójka, tak. I dziewiątka. Tak? Tak. No, a te cyferki, które nam zostały, możemy na przykład zrobić sobie numer na drzwiach wejściowych do mieszkania. To na przykład następna taka jest propozycja moja, też bardzo fajna. A tutaj, o, tutaj to już w ogóle takie grubasy są, grubaśki, grubiutkie takie cyfereczki. Też fajny krój pisma, też dosyć mocno widoczny będzie. Aj, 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 aj. To wszystko popakowane dosyć elegancko do wysyłek, żeby to się nic nie pogubiło. Także ciężko się, o, roztwiera. I tu mamy, o, i proszę, i to cyferki, pyk, i tu mamy, o. Od razu się inaczej, prawda, prezentuje, tak? To będzie 10, 7, 8.
I tu mamy cyferkę 4. No i to jest nasz taki pomysł. Tych cyferek jest sporo naprawdę, tych krojów. Jeżeli będzie potrzeba, to oczywiście wymyślimy jeszcze inne kroje. Na razie są cyfry arabskie, ale jeśli potrzeba taka będzie, to również możemy wyciąć cyfry rzymskie.
Polska! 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 I słuchajcie!
A jeszcze chciałem wzór, który mi się najbardziej podoba. Niektórzy z Państwa lubią, jak ja prezentuję rzeczy, które mi się najbardziej podobają ze wszystkich. O. I to jest wzór, który ja bym powiedział, czy w tej chwili już dosyć dawno nie jeździłem pociągiem, ale taki krój zegara dworcowego. Fajny, inny, taki lekko przypominający właśnie ten zegar dworcowy. I proszę bardzo, tak samo możemy pięknie, elegancko. Tu mamy dziesiątkę, 11, 12, 1 i tu cyferka 4. O! I to powiem szczerze, że ten krój mi się najbardziej podoba. Także jakby ktoś z Państwa zrobił taki zegar z tym krojem i przysłał zdjęcie, to ja bardzo chętnie zaprezentuję w filmie, czy na któryś ze swoich social mediów, na Instagramie na przykład. Też zapraszam na ten Instagram. Będę mógł zaprezentować również Państwa umiejętności, Państwa twórczość, co mnie najbardziej chyba cieszy. Dobrze, to mamy to. A jak już jesteśmy, no cóż, jesteśmy specjalistami w serwetkach, tak? No i wszyscy, i Państwo, i ja najbardziej się cieszycie na to, że są nowe serwetki. Czy Państwo się cieszą, że mnie widzicie? <laughs> Jasne, ja również się cieszę, że widzę Państwa. Cóż my dzisiaj mamy? Proszę Państwa, dzisiaj taka króciutka seria serwetek, które szykuję do zdjęć. I powiem uczciwie tak. Piłka nożna mnie kompletnie nie interesuje, bo gdybym mnie interesowała, to zostałbym piłką. A tak, swego czasu kiedyś dosyć mocno uczęszczałem na Łazienkowską, ale bardziej mnie interesowało to, co się dzieje na trybunach, niż to, co się dzieje na boisku. Ale wiem, że takie serwetki są potrzebne, szczególnie dla chłopięcych czy męskich wzorów, więc również takie serwetki mamy. Niestety one są w ilościach kolekcjonerskich, śladowych, także jeżeli ktoś ma w planach zrobienia jakiegoś fajnego, innego takiego piłkarskiego zestawu czy dekoracji, to radziłbym się pospieszyć. Tu oprócz oczywiście piłkarskich, tam była FC Barcelona, to wiem, że to taki klub jest. Tu mamy serwetkę z olimpiady w Londynie, która się nie odbyła 10 lat temu. No i mamy wszelkiego rodzaju piłeczki, tak? Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj nowum w pokazywaniu serwetek, czyli serwetki składamy, a nie rozkładamy, jak to zwykle w zwyczaju bywa u nas. Jeżeli Państwu się podoba taki sposób prezentacji tych serwetek, to proszę dajcie znak w komentarzu. Tu mamy też kolejną piłeczkę. Jak tak mówię piłeczkę, to od razu mi się przypomina taka bajka, tam Koziołek Matołek i było brawo małpki, lecz ja tę piłeczkę schwycę, gdy wtem poczuł na swej głowie wielką żółtą jajecznicę. Jajecznicę akurat tutaj w tym momencie nie mam na serwetkach, <laughs> ale oczywiście jeżeli macie Państwo ochotę, to ja poszukam. Na razie oprezentuję piłeczki wszelkiego rodzaju. To są wszystko wzory raczej kolekcjonerskie.
Polska! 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 I słuchajcie!
Powiem szczerze, takie monotematyczne są te serwetki, bo nic, tylko piłka i piłka. Nie wiem, czy Państwo interesujecie się takimi rzeczami jak piłka. Ja nie bardzo, ale pewnie na produktach rękodzielniczych na pewno będą się prezentowały znakomicie. Tutaj różnego rodzaju sporty. Tu jest, oj, to jest bardzo starutka serwetka, to jest z ateliera. To jeszcze pamiętam, że kiedyś miałem je i w paczkach. To są serwetki aha, już wiem. To są serwetki z tych mistrzostw świata, co były w południowej Afryce. I szanowni Państwo, nawet na tej serwetce jest nasza reprezentacja. Polska! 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 Także jest ta serwetka, można się cieszyć, umieścić też jako pamiątkową serwetkę. Może ktoś zbiera serwetki po prostu, jakieś pamiątki piłkarskie, także dla niego to też może być fajny upominek, fajna gratka. To też serwetka z ateliera, dosyć stara. To mi się kojarzy z pewnym napojem. Nie pamiętam jakim. Tutaj mamy wszelkiego rodzaju właśnie takie, o, dziecięce.
A cóż tutaj mamy? Tutaj mamy kolejną, proszę Państwa, serwetkę pamiątkarską, tak? To jest serwetki z Mistrzostw Europy, tak, z Mistrzostw Europy w 2008 roku. I te serwetki oczywiście mamy tutaj grupę, w której jest również reprezentacja Polski. Polska! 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 Także ta serwetka również jest pamiątkarska.
Polska! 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 I słuchajcie!
Tutaj to akurat z reklama telefonii komórkowej. Też się trafia, <laughs> proszę Państwa. To, że piłka jest szalona, prawda? Tutaj, no to chyba jest Państwu znane, bo to chyba nawet kiedyś w marketach była taka serwetka. Tutaj, no to jest stareńka serwetka, prezentuje się bardzo fajnie. Dość stara, druk nie do końca wyraźny, ale fajna. Fajna, naprawdę fajna. No i przede wszystkim stary sposób myślenia o serwetkach, czyli mamy dwa obrazki, jeden i jeden inny, żeby ona była dużo, dużo ciekawsza. Fajna rzecz, fajna rzecz, fajna rzecz. To mamy piłkę w siatce po strzeleniu brameczki. Tutaj mamy koszulinę z napisem Terminator. Ja, szanowni Państwo, też mam takie koszulki z napisami. Też można trafić taki napis.
Polska! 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 I słuchajcie!
To jest fajne. To jest fajne. Strój bramkarski, rękawice, bramka, buciki. To jest fajna serwetka. Tutaj mamy chyba jakąś amerykańską wersję sportów, tak, bo tu i tak, to jest amerykańska serwetka zdecydowanie. Tutaj znów mamy narodową. O, i tutaj jest chyba też dosyć mocno pożądana, nie wiem, czy serwetka jest pożądana, ale w każdym razie znaczek tego klubu jest dosyć mocno popularny, więc prawdopodobnie ktoś z Państwa również się na to skusi. Tutaj kolejna, chyba rzadko spotykana reprezentacja narodowa.
Polska! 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 I słuchajcie!
Aha, to jest z tego, też z Mistrzostw Świata w Brazylii.
Brazylii. Tutaj koszulki z różnych krajów piłkarskich. Koszulinki, czyli mamy, no nawet dosyć sporo tego jest, bo serwetka jest na pół. Mamy Francję, Holandię, Hiszpanię, Argentynę, Brazylię, Niemcy, Turcja, Włochy, Dania, Szwecja. To będzie Anglia, tylko źle jest flaga zrobiona. Turcja, Szkocja, Francja, Hiszpania, Holandia. A, czyli to się nie popisali, bo Hiszpania, Holandia jest powtórzona. No nic, no ale taka inna troszeczkę serwetusia. <clears throat> Tu mamy kolejną piłeczkę z jakichś mistrzostw z flagami krajów. Kolejna murawa z napisami, że to jest boisko. I tutaj mamy tak, ale czy tutaj jest? Nie. Tutaj nie ma. W związku z tym do tej serwetki okrzyku zakrzywającego reprezentację nie wzniosę.
Polska! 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 I słuchajcie!
Tutaj kolejna z mistrzostw RPA, to pamiętam, to Stiflera i tego też dosyć sporo było swego czasu na rynku. No, tą serwetusię już Państwo widzieli, ona zaczęła nasz film i była ilustracją do zegarów. Szanowni Państwo, to tyle na dziś. To tyle na dziś. Także to, co mogłem, pokazałem. Tego mamy niewiele. Cyferki zegarowe zapraszam serwetecznie. Serwetki-cudaniewid.pl. Czekam na zdjęcia z wytworami Państwa wyobraźni. Czekam na lajki, subskrypcje, komentarze. To jest bardzo fajne, bardzo ważne. No i co? Zapraszam serwetecznie. Zostańcie zdrowi. Do zobaczenia. Polska! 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 Także jest ta serwetka, można się cieszyć, umieścić też jako pamiątkową serwetkę.